Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z trzeciej Niedzieli Wielkanocnej w roku A z Ewangelii Świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu, ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich, o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili. Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Moi drodzy, mamy dziś taką piękną drogę uczniów, zagubionych, sfrustrowanych, którzy odchodzą od Jerozolimy i spotyka ich Chrystus, dokonuje w nich pewnej przemiany. Prześledzimy sobie właśnie zwłaszcza drogę uczniów, tak? Ponieważ mamy Kleofasa, a drugi jest nieznajomy, tam możemy podstawić samych siebie, dlatego to jest też nie nasza droga w jakiś sposób.
Zobaczymy na podstawie właśnie tej drogi, skomentujemy sobie cały tekst, jakby idąc uczniami. Otóż najpierw mamy uczniów, którzy idą do Emaus, tej miejscowości nie udało się zlokalizować, jedenaście kilometrów od Jerozolimy. I oni uciekają, uciekają z Jerozolimy. O tyle to jest istotne, bo Jerozolima jest takim miejscem zbawczych wydarzeń i oni też jakoś się ich pozbawiają, ponieważ jeszcze ma być wniebowstąpienie, ma być zesłanie Ducha Świętego, ale oni już odchodzą, nic dla nich nie ma w Jerozolimie. I dla nich historia Jezusa się skończyła, tak? Widzimy też tutaj przy okazji, jak oni są właśnie, co oni myślą o Chrystusie, to jest też ciekawe, tak? No i to był tylko prorok, potężny w czynie i w słowie, a więc który działa tak jakoś spektakularnie, z mocą, tak? Który karmi tysiące ludzi na pustkowiach, czy czyni jakieś cuda i oni widzą w nich oczywiście tak przywódcę politycznego, myśmy się spodziewali, że wyzwoli Izraela, który miał jakby dać suwerenność Izraelitom, być wspaniałym przywódcą ich, ich kraju. Taka więc niewłaściwa wizja Mesjasza. Do tego oni są, widać tutaj tym, co mówią do Jezusa, widać, że są jakby niewierzący, znaczy nie wierzą w świadectwo kobiet, tak? Jakby nie przyjmują tego, chociaż już dają pewne fakty, interpretują je w taki sposób, raczej przerażają się tym, niepokoją, nie wchodzą w głąb, nie próbują uwierzyć. A więc mają takie swoje poglądy klasyczne dla Izraelitów w tamtych czasach. Jezus miał być przywódcą politycznym, Mesjaszem politycznym i do tego nie wierzą w nowinę o zmartwychwstaniu, o, o, o tych sygnałach, znakach, nie przyjmują tych znaków. Tak? I do tego to powoduje w nich frustrację, smutek, są zawiedzeni, są właśnie w takim, w takim stanie. Nie? I, i, i do, do takich przychodzi Chrystus. Do takich przychodzi Chrystus i ciekawe właśnie, że On się nie ujawnia im od razu. Tak? Widzimy, mają oczy na uwięzi. Dlaczego? No bo zobaczcie, gdyby się ujawnił Jezus od razu, byłaby radość, tak, żyje, ale nic by się w nich nie zmieniło, gdy chodzi o poglądy, przekonania. A teraz Jezus ma właśnie okazję ich przez to przeprowadzić taką dłuższą drogą, ale dzięki temu, zanim On się im objawi, pokaże, to On przeprowadzi pewien proces w nich. I właśnie Jezus tą, taką stosuje metodę takiego trochę ignoranta, tak, ich wysłuchuje, oni mogą wylać jakby te swoje frustracje, żale, swoje poglądy. Jezus też dzięki temu jakby wie dokładnie, jakby co oni myślą i może ich tutaj um, um, dać im prawdziwą naukę. Stąd kiedy oni już tutaj wyczyszczą się, że tak powiem, wewnętrznie, ta frustracja z nich zejdzie, są oto otwarci, gotowi, wyczyszczeni, by przyjąć prawdziwe słowo. I Jezus im to tłumaczy, tak? I oni przyjmują, wysłuchują to, co Jezus im mówi. Tam takich mocnych słów używa, oni rozumni, Tacy głupi de facto, tak? Ja o, o, mówię o zatwardziałości ich serc na, na Słowo Boże, ale tak ich przekonuje, że jak słyszymy potem dalej, będą ich serca pałały. Jezus jak zawsze mówił słowo z mocą, mówił przekonywująco, obrazowo, mówił tak, że ludzie prości też mogli je przyjąć i, i, i łatwo zrozumieć. Są więc pouczeni, są też tak pociągnięci tym Chrystusem, to, tą postacią, tak jakby zafascynowani, że chcą z nią być i dalej, chcą być z nią więcej, dlatego ją jakby przymuszają tą osobę, bo jeszcze nie wiedzą, że to jest Chrystus, do tego, aby właśnie pozostał z nimi na wieczór. I tutaj Chrystus łamie dla nich chleb przy stole, wiemy, że to jest, mamy błogosławieństwo, tak dalej, Eucharystia, msza święta i tutaj go rozpoznają. Poznali go wtedy właśnie na Eucharystii i on nie znika. Jakby dlaczego? No bo dokonał swojego dzieła, tak? Wiemy, że Jezus jakby w zasadzie pokazuje się apostołom czy innym osobom po zmartwychwstaniu na zasadzie, by przeprowadzić pewne rzeczy, by jakby dokończyć, pogłębić wiarę, załatwić pewne sprawy, jak przed z Piotrem, który się zaparł trzy razy, ale potem znika, już nie jest obecny cały czas ze swoimi uczniami czy apostołami. I tu jest podobnie, jakby dokończył, oni co? Mają już poglądy ustawione, mają właściwą wizję Mesjasza, w tym momencie jeszcze go rozpoznali, zobaczyli, uwierzyli, widzieli zmartwychwstałego, mają doświadczenie zmartwychwstałego. Wszystko, co <laughs> powinni doświadczyć, wiedzieć, zostało im tutaj dane. I teraz oni naturalnie już z siebie wracają do Jerozolimy, do tego miejsca wydarzeń zbawczych i spotykają jedenastu, którzy im potwierdzają oczywiście prawdę o zmartwychwstaniu. Oni również dzielą się swoim doświadczeniem, tak w ten sposób dają świadectwo już Chrystusowi, umacniają wiarę także tamtych, którzy byli w Jerozolimie. Piękny tekst, który mówi, jak Jezus pięknie przeprowadza apostołów, tutaj przepraszam, tych uczniów, także nas, taką drogą do, do wiary w Niego. Jakie dla nas światła płyną z tego tekstu? Jakieś wskazania? Na pewno Jezus jest takim tu idealnym kierownikiem, tak? Możemy Mu wszystko powiedzieć. Jak widzimy, jakby nas nie potępia, nie krytykuje, że mamy jakieś poglądy fałszywe na jego, na jego temat, jak, to, jak tutaj ci uczniowie, ale właśnie chętnie nas tutaj wysłucha, by nas prowadził. Nawet czasami jak nie czujemy, że to On nas słucha, mamy Mu mówić, tak? Jeżeli czujemy się zachęceni gdzieś tam na modlitwie zwłaszcza, to też jest jakieś światło, byśmy mówili Mu o swoich przeżyciach, o swoich frustracjach, o swoim smutku, tak swobodnie, bez jakiegoś lęku, że jesteśmy nie w porządku wobec Niego, że, że coś nie tak, fałszywie mówimy, nie, nie wiemy, nie mówimy tak, jakby On oczekiwał. Nie mamy się co przejmować. Możemy dzielić się z Chrystusem szczerze, tak? I gdzieś tam mamy też swoją drogę właśnie. To jest też kolejny jakby taki element. Jesteśmy w drodze cały czas, nie oczekujmy od siebie jakiejś od razu, nie wiem, głębokiej wiary w Chrystusa, paschalnego, tylko właśnie każdy z nas ma jakiś tam swój obraz Chrystusa i gdzieś go będzie poprawiał. I tu jest drugi element, Słowo Boże, nie? Odczytywać Słowo Boże zgodnie z wolą Jezusa. To Słowo Boże obiektywizuje w nas prawdy, prawdy wiary, tematy wiary, także właśnie osobę Chrystusa, osobę Boga. Wiemy, że Jezus objawia nam słowem i czynem i działaniem jakby swoim, postawą swoją Boga Ojca. Jak czytamy Ewangelię, mamy czytać Ewangelię, mam teraz tydzień biblijny, tym bardziej się zachętam, moi drodzy, byśmy odczytywali Słowo, ale zapraszam Was właśnie, byśmy poprosili Jezusa, by nam dał swojego ducha. Kiedy rozpoczynamy czytanie Słowa, medytację nad Słowem Bożym, poprośmy właśnie o Ducha Świę-, Ducha Świętego, o pomoc w takim dobrym odczytaniu Słowa. Żebyśmy nie sami interpretowali, nie po swojemu, jak ci uczniowie, ale zgodnie z tym, jak Jezus chce nam tłumaczyć, żeby On nam tłumaczył Słowo, tak jak tym uczniom. Duchu Święty, niech nam Jezus tłumaczy to Słowo, niech mnie Jezus tłumaczy to Słowo, pokazuje Słowo, bym ja właściwie zrozumiała, zrozumiał. Taka modlitwa, zachęcam Was do niej przed jakąś zwłaszcza dłuższą lekturą Pisma Świętego czy Ewangelii. I w końcu Eucharystia jako uprzywilejowane miejsce rozpoznawania Chrystusa zmartwychwstałego. Pamiętajmy właśnie tutaj na Eucharystii Jezus się pokazuje. Dla nas jest to bardzo mocne wskazanie, jeżeli chcemy mieć większy kontakt z zmartwychwstałym, czy jakoś bardziej w Niego wierzyć, to na mszy świętej, na Eucharystii będziemy mieli okazję do tego. Też możemy Go prosić, czy bardziej świadomie w tym kluczu przeżywać każdą mszę świętą niedzielną, ale też właśnie może w tygodniu, do czego Was bardzo zapraszam na to, na tą drogę z Chrystusem, który, który gdzieś tam chce, byśmy się dzielili tym, co jest w naszym sercu, ale tym, który nam także tłumaczy Słowo i się objawia, zwłaszcza w ym, Eucharystii. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do usłyszenia.